Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek naszej serii z gry Disciples 2 Mroczne Proroctwo. Kontynuujemy misję czwartą. No i chyba tak niewiele tejże misji nam zostało. Mamy do podbicia oczywiście jeszcze dwa zamki, dwa miasta. Ale generalnie wiele mapy to, jak widzimy, nam nie zostało, tak więc nie musimy się tym tak bardzo, bardzo martwić, tym, że nie znajdziemy tego miasta, bo ono musi znajdować się gdzieś tutaj. Ale będziemy jeszcze oczywiście chcieli trochę pozwiedzać. Nadal nie użyłem tego zaklęcia, nie opracowałem go nawet jeszcze, światło dnia. Ej, to jest drogie naprawdę. Przynajmniej do opracowania, że 1600. To nawet byśmy nie mogli go opracować. Więc... Ale dobra, weźmy sobie ten skarb za pleców trolla śmierdzących. Ale to był tylko kamień runiczny, no to nie jest coś super przydatnego, bo to już mieliśmy. No i mamy tutaj zaklęcia. Zaklęcia właśnie Hord Nieumarłych. Okej. Ale nic specjalnego, więc po prostu zabijemy tego trolla. Napiję się wody. No i po raz pierwszy widzimy animację anioła, jak on sobie przywołuje tutaj święte włócznie. O! I mamy awans ze strony imperialnego zabójcy oraz czarodzieja. Dzięki czemu teraz mamy białego czarodzieja. Oczywiście nie mógłby być czarny czarodziej, rasizm i te sprawy. Oczywiście, że musi być biały. <laughs> Ja żartuję oczywiście. Biali czarodzieje używają czystej magii, by wesprzeć zwolenników Wszechojca. No i biały mag zadaje obrażenia, no 60 obrażeń. No i poza tym za wiele się on nie zmienia, poza jeszcze no oczywiście zwiększoną ilością życia. Ale poza tym no za wiele nie wnosi. To jest standardowy awans.
Słucham.
Ty możesz tutaj polecieć. Na wypadek, gdyby pojawił się nagle jakiś demon, ty zostajesz w miejscu. Chyba jednak możemy zaraz użyć tego zaklęcia światło dnia.
Krasnoludy już nie mają żadnych surowców, więc możemy je już jakby ignorować. O, jeszcze tutaj zajrzymy. Musimy to zniszczyć, żeby zająć te zasoby, żeby legiony do nich dostępu nie miały. Zapiszmy grę, zanim wejdziemy do nawiedzonego dworu. Czy on tak się nie nazywa? Nie. Jak się nazywała ta część pana samochodzika? Była jakaś... Był jakiś właśnie dwór. To był nawiedzony dwór? Nie, nie pamiętam. Już dawno nie czytałem pana samochodzika. Tutaj mamy nowy poziom, trzeci nowy poziom. Trzeci i ostatni awans ducha. Jest to odcień. I to jest to, o czym mówiłem kiedyś. To znaczy, że w tym wypadku widmo awansuje w odcień, który który paraliżuje obszarowo i ma szansę tylko 50% na trafienie, gdzie widmo ma normalnie 70, duch ma 65, ale tylko pojedynczą jednostkę. Odcień ma 50%, no ale jednak paraliżuje obszarowo. Więc niektórzy wolą odcień, niektórzy wolą jednak widmo, żeby mieć pewność, że sparaliżują jakiegoś innego przeciwnika. I tam często właśnie się... Przepraszam, odbija mi się lekko po obiedzie. Tam się właśnie zazwyczaj często się blokuje awans widma właśnie, żeby mieć po prostu bardziej przewidywalną jednostkę w swoim arsenale, nazwijmy to, w swojej drużynie. O, niestety. O kurde. O kurde. Ale nam poszła drużyna, widzicie? To jest jednak niebezpieczne. Na szczęście nasz anioł już tutaj... A. Jedyny anioł, który mógł walnąć i oczywiście chybił. Na szczęście tym razem poszło o wiele więcej chybienia. O, tutaj też chybienie. Świetnie. Możemy zacząć się leczyć w takim razie. Dobijmy odcień. Wiecie co? Ducha jeszcze nie ruszymy. Dlatego, że możemy się po prostu wyleczyć do końca. Może to takie oszukiwanie. O, świetnie. Czy nam wpadnie Hierofanta? To możliwe. Jeszcze jedna rundka. Obrona, wiadomo.
No i zabijamy. Widmo ma odporność na śmierć. O, okej, ciekawe, nie wiedziałem. Często bywa, że jednostki pierwszego poziomu albo drugiego nie mają jeszcze tej odporności u nieumarłych. A później jest to już standard. Sztandar odporności. O! Dlaczego się cieszę? Ponieważ sztandar odporności zmniejsza o 15% obrażenia otrzymywane w wyniku ataków, tak? Czyli jest po prostu lepszym sztandarem od sztandaru ochrony o 5%. Co mnie bardzo cieszy, no bo to jest po prostu, jak to się mówi po angielsku, direct upgrade, czyli nie ma sensu nie używać tego sztandaru w naszej sytuacji. Fajnie, że go zdobyliśmy w końcu. O, i leci tutaj demon. O nie! Ale to jest arcyczart. O, tutaj mamy mędrca jeszcze. Okej, no to was zaraz pobijemy. Mamy pieniądze, więc zrobimy sobie tutaj Virgila. O, może niepotrzebnie. Giermek, jednak wolę Tytana. Damy mu łucznika. No i taka drużyna standardowa już dla nas zajmie się tym arcyczartem. Okej. Jest to drużyna na pewno ciekawa. Podobają mi się jednak takie właśnie zabawy drużynami na tych niskich poziomach. O, chybiłeś, szkoda, chybiłaś. Bo jednak to faktycznie tam pojawia się ten motyw strategii, że trzeba rozplanować, o, jaką sobie jednostkę weźmiemy, żeby być efektywnym przeciwko takiej drużynie, a takiej. I fajnie się to sprawdza. No teraz wygrywamy, ponieważ mamy jednak tego tytana. Przeciwnik po prostu nie miał z tym zbytnio szans. Tym bardziej, że no nasze dwie jednostki szybko eliminują jego dowódcę, który zazwyczaj jest najpotężniejszą jednostką w drużynie. Ale nadal motyw z trzema wojownikami opętanymi jest na pewno ciekawy. I chciałbym kiedyś w sumie tak sobie to potestować, bo zawsze gram mniej więcej standardowo. Zawsze staram się brać jak najwięcej różnych jednostek, bo po prostu lubię poziomowanie różnych jednostek, ale z drugiej strony to też jest mocno takie, o, mamy do modlitw, okej, chciałem się upewnić. Jest to w miarę ekonomiczne, żeby na przykład korzystać tylko z opętanych. Dobra, zabij go. Wzmocnienie na mędrca, no słodko, nie powiem. O, przeżył. Upsi. Dobra, ale my też przeżyjemy, więc nie musimy się tego aż tak obawiać.
Tym razem wzmocnienie na krasnoluda. W porządku, to nie jest tak dużo. Możemy to jak na razie ignorować. B. Okej, chybienie, miło. Wzmocnienie, w porządku. No wiadomo, że drużyna nie miała szans, bo jednak to jest też drugi poziom, tak? Drugi poziom łucznika, czyli strzelec. Ale nadal zadali nam pewne obrażenia. Trzeba to przyznać im. Walczyli dzielnie i z honorem. A my tymczasem chyba zwiedzamy dalej. No i tak nadal nas nie stać na użycie w sumie tego czaru. Moglibyśmy go opracować, ale go nie użyć. Bo to wymaga chyba 400 many, o ile dobrze pamiętam, albo 800 nawet, nie, 400 many życia. O, jednego. Jednej flagi zabrakło, żeby dojść. Jednego punktu ruchu. Chociaż to nie jest chyba tak dosłownie jeden punkt ruchu. Tak na przykład teraz polecę do przodu i to zużyło 2. O, nie wiem, jak to dokładnie się oblicza niestety. To byłaby przydatna wiedza, ale no nie mam do niej dostępu na razie. Może ktoś mi napisze w komentarzach. Cieszy mnie w ogóle to, że jednak seria jest popularna. Bo u mnie w miarę serie są no powiedzmy sobie szczerze, nie są zbyt popularne zazwyczaj te let's playe. I cieszę się, gdy chociaż jedna osoba je ogląda, a teraz zazwyczaj są te dwie osoby. O, trolle, okej. 2, 3 nawet czasami lajki się pojawiają, więc to mnie cieszy bardzo. Dobra, pozabijajmy te trolle. Bo to darmowe doświadczenie dla nas praktycznie już. No tym bardziej widzicie z aniołami, które również są bardzo dobrym wyborem jak na takie pojedyncze, potężne jednostki, gdyż zadają dużo obrażenia, ale mamy, moi drodzy, Hierofantę. Pobożność Hierofanty jest tak wielka, że przez odprawienie ceremonii potrafi on wskrzeszać podległych wojowników. Dokładnie mamy jednostkę, która leczy 120. Możecie sobie to wyobrazić. 120 uzdrowienia to są niesamowite liczby. No i kto wie, może zaraz będziemy mogli się przekonać, jak to działa. Komu walniemy? O, dobra, walnijmy temu. Paraliż, ty oczywiście bijesz.
Ty też. Okej, walnąłeś, w porządku. Ty już nie walniesz, bo i tak byłeś sparaliżowany. No i co? O, zadałeś nam obrażenia, jak słodko. O. Chybiłeś. No trudno. Tak więc już nawet super potężne jednostki nie są dla nas problemem, gdyż jesteśmy w stanie najzwyczajniej w świecie wyleczyć to wszystko dzięki Hierofantowi. A jeszcze nie zobaczyliśmy oczywiście w akcji
Słucham.
pani prorokini, która leczy obszarowo 70. To też jest świetny wynik, ale no jednak wskrzeszanie z leczeniem tak dużym, jednak to imponuje. Nie wiem, kogo wolę swoją drogą. Lubię design Hierofanty, ale prorokini ze swoim też zdejmowaniem debuffów jest bardzo przydatna. Ale z drugiej strony wskrzeszanie to jest też... Gdyby nie miał wskrzeszania, pewnie nie byłby on aż tak dobry jak prorokini, ale z możliwością wskrzeszania bardzo się przydaje. Tylko trzeba tego utrzymać przy życiu, to może jest jego problem. A to jest problem każdego lekarza w tej grze. Aczkolwiek na ten moment jeszcze w grze nie ma żadnych lekarzy. Pan Uther! Zamek Awonia jest bezpieczny. Trolle zostały unicestwione. Okej. Mam nadzieję, że nic nie znajduje się w tych zamkach. Gdyż
O co prosisz?
wtedy bym pewnie nie zdobył tego, co jest w skalnym zamku. Bo zwyczajnie nie będziemy w stanie sprawdzić, co jest w środku, gdyż zakończy się misja.
Pokojny Wszechojca.
Kiedy tylko podbijemy tenże zamek. Wiesz co, uleczymy cię. Zmarnujemy trochę many. Ale wkurza mnie
Co rozkażesz?
ten komputer, który bez sensu rzuca sobie zaklęcia, jak gdyby nigdy nic. Ale na szczęście na ten moment nie jest w stanie nic zrobić, więc... Serio? Serio? Ja się spodziewam tu jakiejś fajnej walki, może fajnego skarba, tu dwa gobliny. Co to jest? Co to jest? Wow! Wow! Niesamowite skarby.
Słucham.
Po prostu bez nich nie bylibyśmy w stanie wygrać tejże kampanii. Już po prostu nam to zadecydowało o zwycięstwie. Dobra, opracujmy to w końcu. I w następnej turze użyjemy w końcu światła dnia.
Bo tak cały czas gadam o tym zaklęciu, a wcale go nie używam, więc... Tak, chcę. To musi być bardzo przydatne zaklęcie w multiplayerze. Chociaż z drugiej strony często się grywa też na gotowych mapach, więc... Na losowych mapach jak już. Chociaż nie wiem, nie znam się, więc... Czy się ogrywa gotowe scenariusze, czy jednak losowe mapy? Losowe mapy chyba są zawsze w Heroesach, bo... Ej, jak tam się dostać? Tam jest ogr. Jakieś skarby. No ale ponieważ to jest strategia, to scenariusze wydają mi się trochę nie fair. No bo nie każda frakcja ma równo, tak? Są pewne
W imię Wszechojca.
lepsze miejscówki, może inaczej, a lepsze lokacje startowe i tym podobne rzeczy. Kolejny mędrzec, okej. Mogę wam pokazać w ogóle jak inną akcję złodzieja, bo go mamy. Otóż nasz złodziej jest w stanie podbiec do przeciwnika. No przede wszystkim możemy wysłać szpiega. Jest w stanie on otruć drużynę, ale tu już są szanse, jak sami widzimy, na powodzenie, że może zginąć. Albo może też wyzwać wrogiego dowódcę na pojedynek i zrobić coś takiego. O, chybienie, jak słodko. I mamy po prostu walkę 1 na 1. No i złodziej zwycięża.
Jestem gotów.
Więc teraz tylko dobijamy.
Mojej mocy.
Bo to nie jest dla nas żaden problem. Walczycie czy nie walczycie? A, walczycie. O, słabo. Ale to nic. Dobra, wiecie, wiemy. Wiemy, jak to się skończy. Nic tam praktycznie by nie zadecydowało tej walki. Widzieliśmy tę walkę już parokrotnie. Kupiec Ebona. Moje przedmioty całe dekady temu stworzyli potężni magowie. Widzę właśnie, że masz kule różne. Anielska kula, która przyzywa anioła. Kula zombie, kula orków, talizman jaszczoluda. Nie jaszczuroluda. Dlaczego miałoby być jaszczuroluda, prawda? Okej. Aczkolwiek... Jak tu się dostać?
Musimy jakoś tutaj podlecieć? Ha. Ha! To jest zagadka. To jest ci zagadka. A wiem, wiem. Musimy pewnie podlecieć do tego chłopa. On wtedy nam powie, że panie, ogr ukradł mi żonę i proszę pomóż.
Imię Wszechojca.
No i my mu pomożemy i się odblokuje to przejście. A przynajmniej wyrazimy gotowość do uratowania jego żony. Czy coś w tym rodzaju. Ach, drogi komputerze odpowiadający za zachowanie legionów, czy nie mógłbyś się zacząć zachowywać trochę jak krasnoludy i być po prostu nic nie robić? Mógłbyś? Proszę. Doceniłbym to bardzo. No tak, lecimy oczywiście w kierunku tego chłopa, żeby jak najszybciej już dokończyć mapę. Nie wiem, czy chyba zrobimy to jeszcze w tymże odcinku. Tylko musimy się pośpieszyć. Hehe, i zaklęcie. Nie, nie będziemy go używać. Na takie odległości to nie ma chyba wiele sensu. Aha. Boże święty. Naprawdę? Ile zaklęć zużyłeś? Okej, przepraszam na moment. Już jestem, a miałem po prostu telefon. Musiałem odebrać. No i kontynuujemy szybki lot w kierunku chłopa. Niestety teraz ten że cholerny legion zabił mojego archanioła. Jak śmiał. Ile on ma jeszcze zapasów tej many? On chyba też rzuca, bo jest magiem. Za pół darmo te zaklęcia. A nawet niepotrzebnie cię rekrutowałem. Samo miasto zdobyło. Wytworzyło teren potrzebny do zajęcia zasobu. Okej. Szpieg zginął, w porządku. To nic takiego specjalnego. A my lecimy tutaj. Najpierw zabijemy to widmo. Ciekawe, co ono posiada. O, to są drugie poziomy. A to jest czwarty. Okej, zabijmy najpierw widmo. Wtajemniczony i tak nic nie robi, więc... No właśnie. To tyle, że się wyleczymy sami z siebie. No i biały czarodziej wyczyścił, może się wyleczyć samemu. O, dużo doświadczenia. Ciekawe.
Okej, demony nic nie robią, krasnoludy nic nie robią. Teraz już te tury to jest po prostu formalność. Chyba jednak zaczniemy używać już tego pośpiechu. Myślałem przez chwilę, że ten ma drugi poziom, nie wiem dlaczego. Ale to poziom trzeci, o. Ciekawe. O nie. Co my zrobimy? Wiem, co zrobimy. Wyleczymy go hierofantą. Dobra. No i właśnie, a propos to, o czym mówiłem. Wojownik na przykład nie ma odporności na śmierć, mimo że jest wyraźnie zgniły. To jednak śmierć zadawać mu obrażenia zadaje. No ale to pewnie wynika po prostu z balansu. Chociaż z drugiej strony, czy to jest taki duży balans? O, kolejny mędrzec. Super. Okej, panie chłopie Emandzie, przepraszam. Co pan ma do powiedzenia? Proszę, uratujcie mnie i moje dzieci! Złe trolle zniszczyły moją farmę. Przepadł mój dorobek życia. Co to? W nogi! Troll nadciąga! No hej. Pamiętacie, co mówiłem? <laughs> Żeby uratować jego żonę? No to jednak... Ej, ty do mnie dołączyłeś? A. Ups. <laughs> No cóż, chłop Eman zginął bohaterską śmiercią przeciwko trollowi, który porwał jego dzieci. Ale nie o to mi chodziło. <laughs> Nie sądziłem, że on dołączy do mnie. Tak nie zauważyłem tego. Więc zdecydowałem się po prostu zaatakować domyślnie. Przez chwilę myślałem, że wziąłem Archanioła. Tak, o, za Archaniołem zaatakowałem, no słabo. O, zmieniłeś dowódcę, losowość, moi drodzy. No tak, wiadomo. Chłop Emand przeżyje. Nie, wolę go zachować przy życiu, żeby mieć pewność, że jakby, nie wiem... Mam wrażenie, że mogłoby to potencjalnie wyłączyć jakiś dialog. Albo nie oddałby nam skarbu, czy coś w tym rodzaju. Może ma coś specjalnego w swoim ekwipunku. Pozostaje nam się tylko przekonać.
Za chwilę tylko. Zakończmy walkę. O! A, jednak, widzicie? Uratowaliście mnie! Odkryję przed wami sekret mojej rodziny. Dawno temu. Jeden z mych przodków był wielkim wojownikiem i spisał swoje tajemnice w księdze. Jego dom od dawna jest opuszczony, ale może wolumin wciąż tam jest. Aha, czyli robimy kółko. Okej, w porządku w takim razie. Demon. Może pozwolimy mu zająć nasze miasto. Bo wtedy powinniśmy być w stanie zobaczyć coś w środku skalnego zamku. Także jeśli pozwolimy mu spokojnie sobie tutaj podlecieć i zająć tenże zamek, czyli zamek Awonia, wówczas może będziemy mogli podbić zamek bez skalny zamek bez skończenia misji.
W imię Wszechojca.
Ale dobra, wiecie co, myślę, że to już skończymy sobie w kolejnym odcinku, o mój Boże, tylko zrobimy tę misję. To jest wilkołak. Aaaa! Na całe szczęście mamy białego czarodzieja. Tutaj też mamy wilki. Spotkaliśmy się z nimi, ale nadal są w miarę potężne. Swoją drogą, czy święta włócznia to jest nadal oręż? Niestety. Trochę szkoda. Ale jest to zrozumiałe. O, to źle to rozplanowałem. Serio? Jedyna jednostka, którą miałeś trafić, oczywiście chybiłeś. Jeszcze raz. No, tym razem zadziałało. Wszędzie obrona. I atak. Świetnie. Różdżka paraliżu, to z niej nie możemy korzystać, bo nie jesteśmy magiem. Ale dobra, w takim razie się pożegnamy. Kolejną misję rozpoczniemy po prostu w kolejnym odcinku. Tymczasem dziękuję wam serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało. I do usłyszenia w kolejnych odcinkach naszej serii z gry Disciples 2 Mroczne Proroctwo, Saga Imperium. Hej, hej!